3, 4.
A kuku
Akumulator na zimę i na lato.
na zimę i na lato.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć i czołem, kotki pod stołem.
Ale wyglądasz tak, kurtka tak ci się tutaj układa, jak tak dziwnie wyglądasz. Przepięknie.
Przepięknie wyglądam dziwnie?
Tak.
Dziwnie czy przepięknie? Zdecyduj się.
Dziwnie, ale niech ci będzie, że przepięknie.
To ty powiedziałeś przepięknie.
No bo tak załapałeś, bo powiedziałam dziwnie, bo rano cię tak przywitałam. To mówię, to chociaż będę trochę grzeczniejsza teraz.
No.
Patrz, jaką robią dobudówkę, patrzcie.
No.
Widzicie? Tutaj po lewej. Proszę popatrzeć sobie. To chyba cała jest dobudówka, tak?
Nie wiem właśnie, czy to jest cały dom?
No, nowy dach na pewno. No nie, cały dom nie.
No.
O, it looks like.
To, co pustaki stoją, to jest nowe.
To jest nowe, no. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Autobusy, busy i te inne samochody zabierają ludzi na różne przygody.
Ja pierdzielę. To sama ułożyłaś ten wierszyk?
Co, ty nie znasz tej piosenki?
Nie ma czy takiej piosenki.
Pokażcie, co to jest. Ej, to jest zupełnie nowe, ty?
No, nowy budynek.
To coś... Nie, tutaj był dom.
No jak?
To zburzyli radio. Zburzyli dom. I to żeśmy ten, co oglądali nieraz, co mówiłam, że zobacz, ile mają miejsca w koło dom, pamiętasz?
No i postawili duży dom.
To jest ten dom. I stawiają nowe, no. Było tyle miejsca, ktoś musiał kupić i postawił olbrzymi dom.
A my się w małym musimy męczyć domu.
A męczysz się?
Nie, mamy duży dom też.
Się wcale nie męczę w tym domu.
Duży dom z dużym ogrodem.
Ostatnio właśnie żeśmy z Moniką rozmawiały na temat domu i kupna domu, jakie to jest wielkie ryzyko, bo tak o, mimo że nawet jak my chodziliśmy i wieczorami sprawdzaliśmy, zanim tutaj kupiliśmy, nie?
No.
No to tak naprawdę nigdy nie wiedzieliśmy, jaki sąsiad jest z boku.
No.
Wierzyliśmy na słowo, nie? On ten dom przepisał tam chyba dla dzieci Sary, tak? Także też nie wiemy, jakie te dzieci Sary tak naprawdę będą, jeśli Tim się z nami pożegna, wiesz, o co chodzi?
Kopnie w kalendarz.
Także to jest takie, wiecie, to jest bardzo ryzykowne. Tak samo są nowe osiedliska. W Anglii jest takie prawo, że jakiś tam spory procent z każdego nowego osiedliska idzie też do councilu. Council ten bierze. Wiecie, to nie jest tak, że wszyscy ludzie z councilu są źli, to absolutnie tak nie, to nie o to chodzi, ale też zdarzają się właśnie osoby, które, zwłaszcza narkomani, które nie mają domów, a którym się, że tak powiem, należy dom, bo oni mają tutaj wielką pomoc i tak naprawdę, jeżeli koło was ma mieszkanie council w nowym budownictwie, to nigdy nie wiecie, co weźmiecie, czy będzie to, wiecie, rodzina, która zadba, ale też z drugiej strony też mogę źle mówić, bo na przykład ktoś, kto jest właścicielem domu, też może być, wiesz, głośny, może nadużywać narkotyków, może nadużywać alkoholu.
Nigdy nie wiadomo co, jaki, no. Nigdy, nigdy nie wiadomo. Nigdy nie wiesz, na kogo trafisz.
Nigdy nie wiesz, na kogo trafisz. Tak właśnie to jest też błędne.
Inaczej, jeżeli kupujesz new build z nowego osiedliska, Płacisz pieniądze i wymagasz, żeby ktoś, kto koło ciebie mieszka, też pracował i zapłacił pieniądze i był okej.
No my mieliśmy na przykład tych na starym mieszkaniu, nie? To była masakra.
No.
Przerzucili do nas, powiem wam, dziewczynę gdzieś spod Londynu. Oczywiście, wiecie, samotne matki przerzucili tutaj, no bo tutaj jest taniej niż w Londynie. Imprezy do 3:00 nad ranem na ulicy.
Tak, no bo cały dzień śpi, bo nie musi pracować.
I to była masakra.
No i właśnie takich ludzi można dostać, którzy nie pracują, którzy imprezują całą noc, a w dzień śpią, kiedy ty pracujesz. A kiedy ty śpisz, oni imprezują.
To oni imprezują. I tak mieliśmy. No i właśnie żeśmy tak z moją rozmawiały, że to jest naprawdę, naprawdę ciężko coś kupić. Dlatego na przykład jej man chce większy dom, przeprowadzić się do większego domu i to on też powstrzymuje, bo się boi, na kogo trafi. I ja też właśnie. I żeśmy miały tą dyskusję, że to nie musi być ktoś z councilu, to może być najnormalniejsza osoba, że się wydaje i nigdy nie wiesz, na jakiego sąsiada trafisz.
Tak, to może być zwykły sąsiad, który jest...
I właśnie jest to błędne przekonanie, że wiesz, że no, że pójdziesz, a co tam jak będzie council? I żeśmy tak właśnie też powiedziały, kurde, dlaczego tak właśnie jest przyjęte, nie?
Już ci ciepło w dupę, nie?
Tak, już mi ciepło, już możesz wyłączyć. I jest właśnie takie przekonanie błędne niestety. A my będziemy koło Rędża też? A nie, to w drugą stronę, tak?
Srandża.
<laughs> Srandża, Randża.
Moja żona ma ostatnio taki dylemat, że cokolwiek jej nie powiem, to mówi to samo, ale z dodatkiem sry.
Dylemat!
I mówię, ubieraj buty, sruty, bierz lunę, srunę, przestań chrapać, schrapać. I wszystko tak ten, to jest passive aggressive takie.
Passive aggressive!
No.
Passive aggressive my ass.
Schras.
No i dobra, jedziemy do tego
Aldiego.
Aldika, chciałam powiedzieć Sainsbury's, ale długo nie byłam tutaj. Umowa była inna, miałam zostać i sprzątać.
No i co? I nie chciała sprzątać.
I Radziu wstał, posprzątał kuchnię i <laughs> jedę z nim na zakupy w podziękowaniu. Jesteśmy w Aldiku, tak jak widzieliście, i zobaczcie, jakie pustki. I to jest sobota, moi drodzy. Także to powinno być pełno, pełno, a jest puściusieńko. Nie wiem, co to się dzieje znowu. Już zrobiliśmy zakupy. Radek, jaka to restauracja?
Cio?
Jaka to restauracja?
Nie pamiętam.
Radzie zabukował stolik, bo powiedział, że chce mnie Aha, czyli marokańska. I zabukował gdzieś stolik w jakiejś kuchni marokańskiej znowu, bo wiecie, mi ostatnio tak się chciało. Znaleźliśmy tą inną, co prawda, bo ona przepyszna, ale mamy chęci coś po prostu potestować innego. Także dzisiaj mamy na 5:00, a powiem wam, że jest godzina, moi drodzy, 15:20 i my nic nie jedliśmy. Wyciągnęłam tą kurtkę z Primarka, co mam już kilka lat i ona od samego początku coś miała jeden rękaw tak dziwnie skrojony, no i dalej to tak wygląda. Myślałam, że może mi się coś wtedy przewidziało, ale nie, no to jednak tak jest. Ona od samego początku jest jakiś taki byle jaki.
Nie podoba mi się to. A gdzie jest ta restauracja?
W Marrakeszu.
Ty jesteś w Marrakeszu. A pamiętasz w ogóle, jak ona się nazywa?
Marrakesz.
Tak się nazywa.
Tak.
I to jest w Lichfield?
W Birmingham.
Birmingham.
No, Marrakesz, Birmingham.
O!
Ile? 30?
33 godziny.
Yeah, let's do it.
In light traffic. Wracając do tej kurtki, to ona jest taka ciepła. To jest całe futerko. Primarkowa, ja mówię, fajna jest, tylko to zawsze było źle skrojone i nie dokończyłam, widzicie. To było źle skrojone, później mi się wydawało, że może mi się wydaje. Miałam nadzieję, że może mi się wydaje, no ale dzisiaj ją założyłam i jest ta sama historia po roku, bo w zeszłym, po 2 latach, bo w zeszłym roku jej nie nosiłam, bo nie było gdzie w zimę, bo trzeba było siedzieć w domach. I od razu czuję ją tutaj właśnie w ramieniu, coś jest źle skrojone, no kiszka. Chciałam powiedzieć, że chciałabym spróbować, moi drodzy, nuggetsy. Znaczy nie wiem, czy ja spróbuję, ale Radkowi zrobię.
A, no to trzeba kupić dobre piersi.
To trzeba kupić kurczaka i już kupiłam cornflakesy. I wydaje mi się, że jeśli...
Z cornflakesami się robi? A panierka!
Jako panierka.
A.
No i wydaje mi się, w Lidlu była jakaś podróbka, ale wzięłam właśnie cornflakesy, bo mi się wydaje, że cornflakesy są najlepsze. Tak mi się wydaje.
No ale reklama też robi ten.
A jaka była reklama cornflakesów? Nie było.
Ale nie, no ogólnie, że reklamują, wiesz, że to co reklamowane to jest...
One ogólnie chyba były jako pierwsze, jako płatki kukurydziane. Nie, w Polsce były inne.
Nie wiem.
Moja babcia zawsze jada takie płatki kukurydziane. Oj, chcę na ciebie ustawić, żebyś też był widoczny.
Nie chcę być w filmie. A jaka jest wasza ulubiona reklama? Bo moja to była reklama radiowa. I Jola może potwierdzić, że to jest najlepsza reklama na świecie.
Radiowa?
Taka piosenka była.
Poczekaj.
Co reklamowali?
Ja wiem, ale nie wiem, czy ty wiesz. Dobra.
Dobra, na 3, 4, 3, 4.
A kuku.
Akumulator na zimę i na lato.
Na zimę i na lato do twego auta czy traktora każdy typ akumulatora.
Do twego auta czy traktora, każdy typ akumulatora.
<laughs> To było...
Ale jaka to firma była, to nie wiem do dziś.
Też nie pamiętam, ale to było leciało, wy nie znacie tego na pewno, ale to leciało przez lata w Radio Zielona Góra.
To w Radiu Zielona Góra.
Czy to teraz Radio Zachód, czy przedtem było Zachód, a teraz Zielona Góra. O, a już żeśmy tego długo nie śpiewali.
Ale to była najlepsza reklama, to po prostu tak wpada w ucho i ale
Kto zaśpiewa? Jeszcze raz. A kuku, mulator, na zimę i na lato, do twego auta czy traktora, każdy typ akumulatora.
akumulator. Ale ten, jaka to firma była?
<laughs> Czemu nie zaśpiewałeś ze mną?
No bo już śpiewałem raz, nie będę się ośmieszał pod 1000 oglądających. A ten, ale do dziś nie wiem, co to za firma, kto, co reklamowali.
Nie, na pewno widzieliśmy, ale nie pamiętamy. Co tam jeszcze było takiego fajnego?
No, mnóstwo reklam pamiętam z dzieciństwa.
Ja nie pamiętam.
Ja pamiętam jak fundusz emerytalny wchodził do Polski i babcia z dziadkiem na dmuchanym pontonie w salonie. Babcia wentylator włączyła, a dziadek na pontonie i na emeryturze, tak, na emeryturze nie musisz udawać życia.
To w Polsce było? Nie. Ja pierdolę.
No i co? I gdzie ta emerytura?
Mamy dobry ład.
No, ta, nowy ład mamy.
A nowy ład to się nazywa czy dobry?
Mama mówiła, że ten...
O!
Nie, tata, z tatą wczoraj rozmawiałem, że mówi, że dzięki nowemu ładowi emerytury ma 15 zł mniej. Bo nowy ład.
No to tyle. A u znajomej w pracy i dać Boga.
Zabrać bogatym i nie.
Nie, zabrać biednym i to jest normalne!
Zabrać...
Ale to nie to chciałam rzec. I znowu straciłam wątek. You cannot do this to me all the time.
Ale powiem ci jeszcze jedno. Wszedłem na stronę TVE, TVP, coś tam, coś tam. Wiesz co robią? Dlaczego gaz drożeje? Wina Tuska. I to centralnie w wiadomościach w ten.
Tak.
Główny temat wina Tuska.
Tak, wiem, widziałam.
A wiadomości TV1 ostatnio co całe wiadomości przez 15 minut, wiesz jaka wiadomość jest najważniejsza?
O! Wiadomością dnia? Nie.
Sylwester w Zakopanem.
Tak, no i Drelo, czy Durelo, czy jak on tam miał. Ale chciałam właśnie powiedzieć, że Derulo czy Srulo.
Derulo.
Ale właśnie chciałam powiedzieć, że mojej znajomej z pracy mama, pielęgniarka, ostatnio wypłaty miała 800 zł mniej. 800 zł!
Polski Ład. Nie wypijemy kawki do Sainsbury'sa.
Gdzie ty jedziesz? O, jeszcze Sainsbury's. Fucking hell.
Co ma chciałaś?
Ja tak nie lubię robić. Wiecie, jak ja nie lubię chodzić na zakupy. Od lockdownu to się skończyło. Od lockdownu to się zaczęło.
Ty nie lubisz chodzić na zakupy. Wsadzi cię tylko do Ikei albo do Primarka.
I jak szybko ostatnio Ikea przeszłam?
Pierwszy raz.
Jaki pierwszy?
Pierwszy raz w życiu.
Chyba czwarty już byłeś zdziwiony, że tak szybko.
Nie.
Nawet na nic nie patrzyłam. Wiedziałam, po co poszłam. Poszłam po ramkę, po zabawkę dla małego and that's it.
Nie, nie, nie. Pierwszy raz.
Weszliśmy, weszliśmy.
Pierwszy raz skrótami przeszłaś.
Nie!
Tak.
No, bebe! Ci się myli z jakimiś innymi babami chyba.
Ja nie chcę żadnych innych bab. Ja mam ciebie dość, a co dopiero jeszcze innych bab.
Dość mnie masz?
No, ile można?
Zapamiętaj te słowa, Zapamiętaj te słowa i obejrzysz ten film i będziesz tak płakał w chusteczkę.
I włączę sobie ten film i sobie przypomnę i dalej będę miał dość. O! I po to nagrywa się te filmy.
Żeby mieć dość?
Tak, żeby pamiętać. Wszystko, wszystko notuję.
Wszystko notujesz?
No, to co do mnie mówisz.
Patrzcie, to jak żeśmy jakiś czas chodzili tutaj temu, to już praktycznie stoi. Tutaj jeszcze tylko kawałku dachu nie ma. Reszta stoi i dalej nie wiadomo, co to jest. Przypuszczam, że to jest na zlecenie dla kogoś od razu zrobione.
Nie, jest napisane, że wynajem albo sprzedam.
Aha, jest?
No.
Okej.
Of the storm.
O, przestań, bądź już cicho. Robimy
Riders of the storm.
test. Jak mówią Marmite, either you love it or you hate it. Dziwnie tutaj się mówi, bo tutaj o powinno być.
O.
O, jestem tam.
Ała.
Wzięłam sobie młodszego, żeby nie było marudzenia, a marudzi jak...
To ty mnie wykończyłaś, dzięki tobie wyłysiałem. Ty mnie wykorzystujesz, wysysasz ze mnie całą energię życiową.
Dzięki tobie, dzięki mnie to ty żyjesz.
No to też prawda, no ale no.
O.
Wysysaczu energii.
Don't even try! Czyli ryżanki marmejtowe.
3, 4. Dobra. Dałbym więcej. Więcej Marmite.
Jeśli lubicie marmite, to mogę wam polecić. Ale pyszne. O, mają less than 3% fat.
Marmite nie ma nic wspólnego z marmoladą.
To jest wyciąg z drożdży.
To są martwe drożdże.
Ekstrakt drożdży.
Martwe drożdże po piwie.
Ta cała duża paczka snaków, ja chcę więcej, ma tylko 88 kalorii.
No to idź.
Na syny, z tego to 4 syny. Mało Marmite.
Za mało.
Ale pycha. Wiecie co, no muszę to nagrać, bo to jest po prostu oszustwo. Zobaczcie żonkile w <clears throat> Aldiku. Patrzcie. Patrzcie coś. Radek, zobacz. Like seriously.
Co mam z liściami zrobić?
No wiesz co, no jestem zszokowana. To nie było tak zawsze. Czy tak było? Nie, były same te bez liści zawsze.
Ale kupiłaś, kupiłaś, więc działa.
No włożyłam też te liście, bo ładnie wyglądają. Pewnie szybko opadną, ale no jestem zszokowana, bo zawsze były tylko kwiatki. A teraz zobaczcie. Dali też liście, ale ładne. Piękna wiązaneczka, co? Przepięknie to wygląda.
I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day, and I'm still so amazed.
Mam wielką nadzieję, że parking będzie blisko.
Nie ma parkingu, tak samo jak tam.
<laughs> Nie ma parkingu? Aha, no bo leje, jak widzicie. Jak zebra, moi drodzy. No jakby nie patrzeć. Zima w Anglii, prawie jak jesień. Tyle, że zimno. Ile stopni jest? Masz?
7.
O, a co ja masz? Ile zaoszczędziłeś czego?
25 kg CO2.
Tak? A czemu tak zaoszczędziłeś?
Bo
Ekonomicznie jechałeś?
na parkingu mam wyłączony silnik na postoju, na światło.
A, cwaniaczku, z korbką w dupie.
Dobrze, że nie w nosie.
W nosie. To miejsce wygląda dosyć dziwnie, ale pani autentyczna, szef autentyczny z Maroka, także zobaczymy. Nie?
Ja też z Maroka jestem.
I ty też z Maroka. O.
Gandzia.
Zamówiliśmy sobie do picia marokańską herbatę miętową i tu tak pachnie miętą. Czy to gorące? Nie. Patrzcie, ile mięty. Gorąca. Ale gorąca! Sama mięta. Dobra, mamy tutaj taki starter z mieszanką różnych rzeczy, z humusem. A tutaj mamy pieczarki w sosie ostrym marokańskim. Boże, jakie pieczarki?
A nawet krewetki.
Krewetki. Jak?
Wygląda
Wygląda, pachnie przepięknie.
ciekawie.
A tu moja musaka, moi drodzy. Także dobra, bierzemy się za jedzonko. Dobra, i to jest to właśnie miejsce, tu gdzie byliśmy. Powiem wam tak o. Dobra, niech Radzio zacznie.
Smaczne.
No.
Prezentacja licha. Wystrój lichy.
Wystrój strasznie lichy. Jedynie te lampiony tutaj widzicie. Tu na zewnątrz wygląda to bardzo ładnie.
Tak, smacznie, ale ja bym to bardziej dopracował. Nie wiem, jakąś sałatę, ładniej bym to podał. Nawet te naczynia, które te tagine trochę pobite były, to no i ona tak szybko zabrała ten.
Ta? No to nie widziałam. O Jezu, jak ja się trzęsę.
Taki widać, że biorą kasę, ale nie inwestują.
Mhm.
Także nie wrócimy tu raczej.
A zobaczcie za to, jak ładnie tu jest. Ale tu jest jedzenie. Nie, nie idziemy tu, tu nie ma kawy. Ale ładnie. Kwiaty, ślicznie. Karak czaj. O, ogólnie to jest strasznie, strasznie zimno. A tu jak ładnie, jak tu ładnie. It's like drinking ice cream. A jeszcze się załączyłam.
Ale czerwono.
Boże, co się stało? A jeszcze się załączyłam, żeby powiedzieć, że jest strasznie zimno i tam zmarzliśmy, nie?
Tak, nieprzyjemnie zimno.
Tam w środku było... No naprawdę zimno, kurde, a takie ma zajebiste opinie, bo jedzenie naprawdę dobre.
Jedzenie dobre.
Tu już grzeje?
Jedzenie dobre raz. Dziewczyna bardzo miła.
Bardzo miła.
Soki z kartonu.
Zamówiliśmy mango dla porównania z tamtym miejscem, co ostatnio i centralnie mówię, mam nadzieję, że nie z kartonu, centralnie z kartonu było. Nie było tego przy nas widać, ale no takie jak z kartonu mango, taki niebieski co jest.
Jedyne co... Nie. Dobre. Dobre.
No jedzenie pyszne, to startery też były dobre. Znaczy ta miseczka tych takich smakołyków nie była dobra.
Ale
Te krewetki były dobre.
krewetki były dobre. Sos w tych krewetkach był dobry. Sama Leg of Lamb dobre. Dobrze zrobione. Mało.
Mało ci było?
Dałbym więcej sosu.
Aha. O, bo Radek dużo je.
Ja lubię dużo zjeść, lubię dobrze zjeść. I powiem wam, że
A ile zapłaciłeś?
38 zł funtów.
To mało. Dwa startery, dwa dania główne.
Nie, nie przyjadę tu więcej.
Ja na Musakę bym właśnie chyba przyjechała, była pyszna.
Tylko dlatego, że zimno, wystrój, takie ławki szkolne.
No zimno. No i wystrój nieładny, no wystrój bardzo nieładny. Ale ja coś chciałam z co innego powiedzieć. Wiecie co, byłam w Polsce teraz u dentysty i powiem wam, że boli mnie ząb, którego mi zrobiła. Nie bolał mnie przedtem nigdy, bo po prostu coś mi się dopiero zaczęło dziać. Nie bolał mnie. Od kiedy poszłam do niej nie bolał i po tygodniu zaczął. I codziennie mnie boli.
Follow the road for 300 yards.
Jestem wściekła. I nie wiem, tutaj się zapisałam do dentysty, ale tutaj też lista czekania jest taka długa. Do demakijażu dzisiaj po raz pierwszy użyję tego balsamu z Farmasi z kalendarza Green Clean. No zobaczymy, jak się sprawdzi. Akurat miałam dzisiaj na twarzy podkład. Ten o tutaj Eveline. On co prawda jest matujący, ale powiem wam, że jest ok. Musi chwileczkę na tej skórze pobyć, żeby wyglądać dobrze, ale później jest naprawdę fajnie.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.